Zarządzający czy na szczeblu państwowym, czy spółek Skarbu Państwa, czy na szczeblu lokalnym, no za przeproszeniem w nosie mają jakby ludzi, mieszkańców i finanse, pieniądze publiczne, no.
I tutaj wjeżdża na białym koniu wójt Bogusław Wyleciał.
O! Nie, przepraszam, on ma na nazwisko Wyleciał, czy...
Bogusław?
A, czy...
Wyleciał, wyleciał. Nie śmiejemy się z niczych nazwisk.
Myślałem, że... Nie, ale ja zrozumiałem, że Bogusław wyleciał, a on po prostu ma nazwisko Wyleciał.
Wójt Bogusław wyleciał.
To ja, przepraszam, mogę się wtrącić na słowo?
Wójt, wójt Lipowa.
No wtrącę się na słowo a propos tego, bo jak jest Bogusław wyleciał, to nie wiem, miałem o tym mówić, ale już zostawię ten temat, tylko wrzucę ci. Był taki startup, e, nie wiem, czy słyszałeś, startup Znika. Nazywał się Znika, bo miał produkować opakowania biodegradowalne, które miały znikać.
Nie. I zniknął?
Zniknął. <laughs> Pojawił się, wziął kasę i zniknął.
Jezu, jak... Weź, poczekaj, jak suchutko.
<laughs> Startup, nie, widzicie, nagłówek w prasie. Startup znika, znika. <laughs> Dobra, kontynuuj, pana wyleciała.
Jezu, jak suchutko, suchutko.
Przepraszam, tak pobocznie.
No i właśnie, bo widzisz, tutaj mówisz o różnych sposobach komunikacji.
No, no,
No i pan Bogusław wyleciał.
no.
W związku z sytuacją, która była hejtu i kontestowania przez mieszkańców gminy tego, co się dzieje w gminie, ogłosił, że mieszkańcy nie mogą już komentować postów gminy na Facebooku.
Tak. O, no i pięknie. I problem rozwiązany.
Komunikat czternastego marca tego roku.
Tak.
Od dzisiaj fanpage będzie tylko informacyjny.
No i jakby ja to rozumiem.
A jaki jest powód oficjalny? Nie jesteśmy w stanie odpowiadać na wszystkie pytania.
No. Ja w ogóle, jakby rozmawialiśmy w poprzednim odcinku o tym, jak poradzić sobie z hejtem w internecie.
Tak.
I to jest proste.
Wyłączyć internet.
Wyłączyć internet albo wyłączyć komentarze.
Tak.
I temat znika. Już cię nikt nie hejtuje, bo nie, nie, nie widzisz tego, no.
Tak.
No.
W kampanii pan Bogusław mówił, że będziemy transparentni.
No.
No a po kampanii to wie.
Ale stary, ale czy bycie transparentnym oznacza od razu dawanie wszystkim prawa głosu, czy słuchanie ich? Nie uważam, że to jedno z drugim ma jakoś bardzo silne połączenie.